Zbiornik ciepłej wody użytkowej, pionowy, poziomy, a może bez zbiornika. Dzisiaj zapraszam na film o tym, czy warto instalować taki zbiornik w instalacji z buforem ciepła. Cześć. Przyznam się Wam na początku, że długo zastanawiałem się, jakie argumenty za i przeciw zbiornikowi ciepłej wody użytkowej mogę Wam przedstawić. Powiem to, jak wygląda z mojego doświadczenia instalacji ciepłej wody użytkowej na starej instalacji, gdy ten zbiornik był w układzie poziomym, i opowiem, jak wygląda to w układzie pionowym. I tak zbiornik poziomy, który użytkowałem na starej mojej instalacji, nie spełniał moich oczekiwań. Mimo że to nie był stary zbiornik, on miał około 8 lat. Był to taki zbiornik oczywiście tradycyjny, ponieważ w środku była tylko wężownica do ogrzewania tej ciepłej wody użytkowej w tym zbiorniku. Zbiornik miał około 100 litrów, także oczywiście raz, że litraż był za mały na większą rodzinę, to jeszcze też się wychładzał. A dlaczego się wychładzał? A dlatego, że grawitacyjnie ta woda krążyła i nie było oczywiście zrobionego zaworu zwrotnego, czy nawet przy takiej starszej instalacji ten zawór zwrotny byłby bardzo potrzebny. Jeśli chcecie dowiedzieć się o tych zaworach zwrotnych, to polecam film. Tutaj macie link na górze do tego filmu. I dalej, jeśli chodzi o tutaj nasz zbiornik ciepłej wody użytkowej, ten poziomy, została tam też zmieniona grzałka ze standardowej grzałki na grzałkę, która obsługuje panele fotowoltaiczne i powiem szczerze, no fajnie to grzało, bo było ciepło, woda oczywiście w lato była ciepła, grzana, natomiast ta woda nie grzała się fizycznie 100%, dlatego że grzałka była usytuowana na połowie tego zbiornika i ta dolna część cały czas wody była zimna. W związku z tym tak naprawdę możliwości moich paneli fotowoltaicznych i używania zbiornika poziomego niestety nie sprawdziły się, dlatego też w okresie letnim bardzo często mi się wyłączała instalacja, bo górna część oczywiście miała 75 stopni i więcej i wtedy już panele fotowoltaiczne prądu nie produkowały i ta instalacja się wyłączała. I też przy instalowaniu i budowie instalacji z buforem ciepła koniecznie chciałem, żeby to był zbiornik pionowy.
Dlaczego zbiornik pionowy? Dlatego, że jest efektowny podział tej wody. To rozwarstwienie wody jest naprawdę naturalne. Nawet jeżeli macie zbiorniki poziome, a jest to ogrzewanie jakby dwupłaszczowe, no to już jest lepiej. Natomiast gdy jest jakaś tam zwykła wężownica, bodajże w kształcie podkowy, no to naprawdę grzeje się tylko jakby część tego zbiornika i ta dolna część zbiornika cały czas jest zimna. Jeżeli zakupimy zbiornik pionowy, to naturalnie jest to, że ta woda będzie się rozdzielać. Natomiast jeżeli czy mamy grzałkę standardową na prąd 230, czy mamy grzałkę na prąd z paneli fotowoltaicznych, z takiej tej wewnętrznej instalacji, którą ja również posiadam, jak wiecie, to ta woda grzeje się już od samego dołu, ponieważ jest to oczywiście w układzie pionowym i ta grzałka jest zainstalowana od spodu mojego zbiornika ciepłej wody użytkowej. I oczywiście, jeżeli chcemy ogrzać taki zbiornik ciepłej wody użytkowej za pomocą tradycyjnego kotła czy wody z buforu ciepła, to powiem szczerze, że jest tam ta spirala miedziana. Ona ma bodajże około 5 metrów w moim przypadku i naprawdę bardzo, bardzo ciepło ogrzewa taką instalację. Zbiornik pionowy tak naprawdę też nie zajmuje dużo miejsca w kotłowni. Trzeba oczywiście przemyśleć, gdzie należy go zainstalować. To też jest ważna rzecz. Natomiast wiele osób zastanawia się, czy kupić zbiornik pionowy, czy kupić zbiornik poziomy. No jednak zbiorniki poziome w obecnych czasach są tańsze i ta różnica nawet do 400-500 zł, jeżeli chodzi o zbiornik pionowy i poziomy, jest duża. Natomiast jeżeli chodzi o ogrzanie tej wody, to jest jednak duża różnica i chciałbym tutaj Wam zaproponować, żebyście jednak przy przebudowie ewentualnej Waszej kotłowni czy budowaniu nowej kotłowni zainwestowali w zbiorniki pionowe. Tak samo jeżeli są instalacje gazowe czy instalacje związane z pompą ciepła, to również tak naprawdę wszystkie te zbiorniki ciepłej wody użytkowej są już montowane pionowe. To jest naprawdę bardzo dobra rzecz, ponieważ ta woda rzeczywiście szybciej się i nagrzewa, ona się lepiej rozdziela i cały czas tak naprawdę moja instalacja fotowoltaiczna, bo to robię na przykładzie właśnie instalacji mojej fotowoltaicznej, ona się cały czas ta woda nagrzewa i tak naprawdę w tamtym roku specjalnie sobie sprawdzałem w historii teraz mojej instalacji, że tylko raz albo dwa razy ta instalacja się wyłączyła, także ona cały czas pracuje w okresie nawet letnim, gdzie tego słońca jest bardzo dużo. To oznacza, że ta woda raz jest użytkowana na bieżąco, bo mam w tej chwili oczywiście w domu 6 osób razem już z dziećmi, także ta woda jest używana.
Natomiast też cały czas ta instalacja, jak tylko jest słońce, pracuje. W tamtej instalacji, tej starej, gdzie zbiornik był poziomy, no niestety ta woda na 100% się nie grzała. Tutaj cały czas ta woda jest ogrzewana, jak tylko już od dołu zbiornika woda wchodzi zimna, gdy się oczywiście z górnej części zbiornika wybierze ciepłą, to ona cały czas się już podgrzewa, podgrzewa i cały czas ta nasza tutaj grzałka pracuje, a jednocześnie ogrzewając zbiornik metodą taką tradycyjną, kotłem na paliwo stałe, to oczywiście też ta woda się szybko nagrzewa i również też ona się rozdziela i jest naprawdę ciepła. Kolejną ważną rzeczą oczywiście to jest to, czy warto w ogóle instalować zbiornik ciepłej wody użytkowej, czy nie. Na przykład jeżeli kupujemy sobie oczywiście bufor ciepła, no to kupujemy na przykład z dwoma wężownicami. Jedna wężownica na przykład posłuży nam do podłączenia kominka jako dodatkowe źródło ogrzewania, a na przykład druga wężownica może nam służyć jako ogrzewanie tak zwanej ciepłej wody użytkowej. No i powiem Wam szczerze, jeżeli nie macie wanny w domu, jeżeli będzie głównie prysznic używany i tych osób w domu też nie będzie dużo, myślę tam do 4 osób użytkujących, to też to się sprawdzi, ponieważ oczywiście jeżeli będziemy mieli zbiornik buforu ciepła, to już wtedy oczywiście no minimum 1000 litrów, bo to też już oczywiście jest większy metraż ogrzewania tej ciepłej wody użytkowej za pomocą oczywiście tej spirali miedzianej, która jest w środku tego zbiornika. Niemniej jednak warto zastanowić się nad taką opcją. Dlaczego? Dlatego, że 1/3 energii, która jest tak naprawdę w tym zbiorniku buforu ciepła, będzie nam szła już na ciepłą wodę użytkową. Także te 100% z 1000 litrów na pewno nie będzie można wykorzystać do ogrzewania naszego domu czy mieszkania. Dlatego jednak ja zachęcam, żeby jednak niezależnie ogrzewać ciepłą wodę użytkową, ponieważ bufor ciepła w takiej instalacji jak ja posiadam, czy jeżeli Wy macie również swoje bufory ciepła, czy z ekogroszkiem, czy na pelet, to również to jest lepiej, gdy oddzielnie pracuje ciepła woda użytkowa, jakby jest odseparowane, jak i również druga wersja, czyli bufor ciepła już na instalację, czy na podłogówkę, czy na grzejniki. Można oczywiście kupić sobie tak zwany zbiornik kombinowany, czyli zbiornik w zbiorniku i tam powiem Wam szczerze, No to jest też fajna opcja, mimo tego, że jest to dużo drożej. Mamy tam zainstalowany bufor ciepła na przykład 800 litrów i 200 litrów jest zbiornik, może nawet niecały, tam około 150 litrów zbiornik ciepłej wody użytkowej. Też wiele osób takie coś instaluje, jeżeli ma mało miejsca w swojej kotłowni. No niemniej jednak ja promuję niezależność ogrzewania, jeżeli chodzi o ciepłą wodę użytkową, a zresztą jeżeli ktoś z Was ma takie zbiorniki kombinowane, to chętnie się dowiem w komentarzach pod filmem, czy takie zbiorniki naprawdę się sprawdzają. No ja akurat nie miałem do czynienia, natomiast kilka osób moich znajomych takie zbiorniki posiada i powiem szczerze, że często mówią mi, że gdyby mieli taki zbiornik jeszcze raz kupić, to by się dwa razy zastanowili i kupili niezależny zbiornik na ciepłą wodę użytkową i niezależny zbiornik na bufor ciepła. Podsumowując dzisiaj naszą rozmowę na temat zbiorników ciepłej wody użytkowej, myślę, że tak czy inaczej warto zakupić taki zbiornik użytkowy, czy to będzie pionowy, czy to będzie poziomy, w zależności od naszych tutaj sytuacji związanych z wielkością naszej kotłowni, bo jeżeli mamy tylko instalację tak zrobioną, że jest to, prawda, wężownica dla ciepłej wody użytkowej z buforu ciepła, jednak tej wody może być troszeczkę za mało. Oczywiście mamy w planach budynku, czy w tej chwili w ogóle w budynkach mamy w naszych łazienkach mamy prysznice, ale może być tak, że będzie remont łazienki, będziemy chcieli sobie zainstalować wannę i tutaj już jest problem, bo tej wody wtedy będzie na pewno dużo, dużo za mało. Zapraszam Was do pozostawienia komentarzy na temat tego, czy warto zakładać taki zbiornik ciepłej wody użytkowej i czy ktoś z Was użytkuje zbiornik poziomy czy pionowy i czy ktoś z Was również miał taką przygodę ze zbiornikami jak ja, że najpierw użytkowałem w układzie poziomym, a teraz mam w układzie pionowym. Czy zauważacie różnicę? Bardzo mnie ciekawi Wasze komentarze, także bardzo proszę o to, żeby zostawić pod filmem. Jeżeli film się oczywiście podobał, to proszę o zostawienie łapki w górę, a ja już dzisiaj dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.